Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Fishu w nieco takim odświętnym stroju, marynara, te sprawy. Z racji, że jest niedziela, no to trzeba elegancko się prezentować, jak żeby inaczej. Witam was oczywiście w kolejnym odcinku z Prison Architecta. Niestety nie mogę się dowiedzieć, gdzie oni się biją, ale widzę, że chyba tutaj. A tutaj nawet nie mogę <laughs> wejść, bo tutaj mam zablokowane. Dobra, ale witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Prison Architecta, gdzie będziemy oczywiście budować dzisiaj dwie rzeczy, a mianowicie będziemy budować oczywiście pralnię i oczywiście będziemy budować jeszcze warsztat, ponieważ chcemy jak najszybciej zacząć zarabiać na naszych więźniach. Tak więc zlećmy budowę warsztatów i pralni. Taki jest bynajmniej plan na dzisiejszy odcinek. I co ja mogę wam powiedzieć? Jesteście jak zwykle nie, niebywale e, aktywni pod każdym odcinkiem, za co jestem wam niezmiernie wdzięczny. I w ogóle ostatnio odbył się stream, a mianowicie wczoraj. Nie wiem dokładnie, kiedy będziecie oglądać ten odcinek, bo będzie to albo e, dzisiaj, czyli w niedzielę, albo jutro w poniedziałek. Jeżeli jest niedziela, to jutro będzie kolejny stream z Wiedźmina. I może tym razem uda mi się zrobić jeszcze tam część z Paladinsami, bo miałem wczoraj zrobić właśnie taką krótką część właśnie, że tak z godzinkę, może półtorej gram w Paladinsy, <laughs> ale byliście tak aktywni na tym streamie, że no po prostu nie byłem w stanie no odpalić tych Paladinsów. Naprawdę bardzo, mega mi się podobało to, jak wczoraj byliście aktywni na tym streamie. Naprawdę. Jak nigdy chyba przedtem na moich streamach. No to było coś świetnego po prostu. Coś pięknego. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? A właśnie, pękła mi rura tutaj, ale już nie, ale już nieważne, już naprawione. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć, że tutaj patrzyłem właśnie na ten basketball court, czy tam, no ogólnie boisko do koszykówki. I właśnie tutaj ludzie sobie grają, ci więźniowie, także jest jak najbardziej okej, wszystko chyba działa. A my musimy oczywiście im zakupić mm, całe wyposażenie do e, pracy w warsztatach. Czyli piły na pewno robocze oraz prasy, a także kilka stołów stolarskich. Dobra, to może w takim razie, skoro tak to mi się ustawiło, to przenieście mi tutaj te drzwi, a te drzwi wmontujemy tu. O, proszę bardzo. I tak, tutaj na pewno potrzebujecie jeszcze stołów. Stoły mają być w taki sposób i tak, oraz małe stoły tu. A tu czemu nie mogę? Nie mogę tutaj? Okej. Ja myślałem, że... O kurde. Ja myślałem, że to można tutaj stawiać jak... Ale lipa. Czyli tutaj musi być zachowana ta proporcja czy coś. No to nie za ciekawie. No nie przemyślałem tego do końca. No dobra, trudno. Oczywiście to musimy poprowadzić im jeszcze prąd, tylko ja muszę najpierw sprawdzić, czy nasz generator to wszystko utrzyma. Wydaje mi się, że powinien to utrzymać. Także możemy spokojnie podłączać. Tak bynajmniej mi się wydaje. A tu czemu? Aha, bo tu nie ma jeszcze połączenia z rurą. Dobra, połączmy to wszystko w miarę możliwości. Także poprowadźmy ten kabel tutaj. O, idealnie. Przez środeczek i będzie super. Dobra, tutaj wszystko jest, widzę, podłączone w miarę możliwości jak najlepiej. Tak więc połączmy, znaczy połączmy, zróbmy im tu jeszcze pralnię oczywiście, a pralnia, tu są pralki, żeby zaspokajała wszystkie ich potrzeby. I dajmy małą prasowalnicę, tak? Deskę do prasowania. Różnie to się nazywa. U mnie się nazywa to prasowalnicą, a u was na przykład może być to praso... deska do prasowania. No. Dobra, wszystko jest chyba gotowe, żeby przyjąć naszych więźniów, także praca więzienna. E, nie ma pomieszczenia. B H P warsztatu. O, i kurs stolarstwa, jak ktoś będzie zainteresowany. Dobra, a my możemy sprawdzić, jak im tu idzie. Widzicie? To działa. I całkiem spoko to działa. Oni sobie rzucają tutaj tą piłką i zdobywają punkty. Całkiem śmiesznie to wygląda i no, podoba mi się, jak to jest zorganizowane. Całkiem przemyślany jest ten mod. Dobra, tylko ja potrzebuję tutaj oczywiście logistyka i praca więzienna. dziesięciu mogę zatrudnić w maksie. No dobra. Logistyka, praca więzienna. Aż dziewiętnaście miejsc pracy. Matko jedyno. Dużo.
Bardzo dużo bym powiedział. Trochę nas to kosztowało, ale ogólnie nie jest źle. Mogło być gorzej. Dajmy im tutaj, powiedzmy, żelazną podłogę. A tu dajmy im... Hmm. Dajmy im stalowe płytki, po prostu. A, no i oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I subskrypcji, no nie? No, dzięki. Biblioteka na razie nie. Plantacja drzew. Możemy pomyśleć o plantacji drzew. Będziemy mieć stałe źródło eksportu. Ale jeszcze pomyślimy nad czymś. Aha, jeszcze szkolnictwa nam brakuje. Dobra, ale my możemy jeszcze zrobić sobie dotację. A dotację między innymi odnośnie tego. Chyba to też. O, to. O nie, nie gadajcie, że ja mam za mało tych. Za mało miejsca na nie. No nie, maksymalna liczba dwóch. Dobra, wiecie co zrobimy? Zdemontujemy to. I tutaj powiększymy o tą jakby przestrzeń? Przestrzeń, no. Porządki w narzędziach. Zablokuj dostęp do kradzionych narzędzi, do kradzionej broni. Okej, badania nad dietą więzienną. Resocjalizacja poprzez edukację. To jeszcze nie. I biurokrację i dajmy... Co możemy dać? Dajmy na pewno w kształcenie i w zbrojownię, tak mi się wydaje. Trochę hajsu na to pójdzie, no ale dostaniemy zaraz dodatkowe pieniądze, więc nie będzie chyba ostatecznie tak źle. No jeszcze nam wytrzyma to, także jeszcze możemy chwilę pochodzić na tym generatorze. Tak więc trzeba zablokować na pewno tutaj im wejścia. Znaczy wejścia nie zablokować, tylko trzeba im zablokować jakby możliwość wynoszenia tego wszystkiego. Tak więc dajmy im wykrywacze metali przed wejściem, <clears throat> żeby czasami czegoś mi nie wynosili. Aha, i tutaj miałem jeszcze postawić jeden wykrywacz metali. Kurde, dlaczego tutaj nie działa scroll na tych obiektach? Proszę, Paradox, zmieńcie to, bo to jest strasznie upierdliwe. Zbudować sześć metal detektorów. To jeszcze jeden nam jest potrzebny. Czyli to możemy zrobić. Myślę, że nad tym też możemy pomyśleć. Tak więc metal detektory. Metal detektory. Czy ja mogę jeszcze je podłączyć? Tak na styk. No i dobra. I trzeba im oczywiście zapewnić dodatkowe jakby dodatkowe miejsca. I tak, tutaj jeszcze wybudujmy im jedno miejsce do bezpieczeństwa, żeby przejmować teren dziedzińca, no nie?
Bo zakładam, że już jest przejęty przez gang jakiś. A nie. Jeden członek jest tylko gangu. Więc nie przejmują nic jeszcze. To dobrze w sumie. I teraz tak, potrzebujemy systemu monitoringu. System monitoringu oczywiście musi być zamontowany. To nawet nie ulega wątpliwości. Na stołówce jedną kamerę wystarczy. Tutaj gdzieś by trzeba było zamontować, tak mi się wydaje bynajmniej. Także zdemontuj mi jedną ubikację. Na pewno muszą być kamery w tym miejscu, czyli w świetlicy. Na pewno tutaj jedna, tu również jedna. Powiedzmy, że tutaj dajmy jeszcze jedną kamerę. Pomimo, że tutaj chodzą, ale lepiej jednak się zabezpieczyć, powiedzmy. O nie, ja teraz będę musiał tak latać po każdym tym? No nie gadaj. Toż to to będzie tak upierdliwe, że... No nie. Okej. Okej. Osiem jest chyba na jeden. Tylko co kojarzę, mam już pięć. Teraz szósty idzie. Cyk. Ulala. Jest niedobrze, bardzo jest niedobrze. Niedługo mogą powstawać przepięcie różnego rodzaju. Tu jest siódmy. I ostatni teraz. Nie wiem, powiedzmy, że do... Jeszcze nie trafiłem, no. Jednak tryb naczelnika jest strasznie irytujący. Ale nic, no tak se wybrałem, to tak se mam. Tutaj oczywiście musimy dać jeszcze jeden monitor. Usuńcie mi tu resztę tych tuneli. Dziękuję.
No i znowu mi uciekli. A idźcie wy w ogóle. Czemu wy mi uciekacie? Co jest? Zbyt niebezpiecznie. Czemu oni tu uciekają? Proszę mi to wyrzucić. Ej, no ja nie chciałem, to nie moja wina, że moi pracownicy są pierdołami i nie chcą mi usuwać ich y, tych zasieków dziwnych. No nie no. Żartujesz se chyba. Ej, no co jest? Czy wy jesteście kurde ślepi, że oni uciekają? Naprawdę? Jesteście porażką mojego systemu resocjalizacji. No ja was błagam, no ileż można, no. Czy wy naprawdę jesteście aż tak ślepi? Mam dwadzieścia cztery godziny na to, żeby nikt mi nie uciekł. Totalnie nikt. Ciekawe, czy mi się uda. Znaczy, nikt. Trzy osoby, żeby mi nie uciekły. Także jest na to bardzo niska szansa, ale no może jakimś cudem się uda. Aha, jeszcze pokój szkoleniowy muszę załatwić. No to tutaj będziecie mieli pokój szkoleniowy. Może być? Odpowiada takie coś? Mam nadzieję. Skąd oni biorą te liny? Skoro... Nie wiem. Jak ja mam to zrobić? Czy ja mogę jakieś dotacje dodatkowe wziąć? Eee, Okej. Niech będzie. Dobra, została godzina i mamy szansę na to, żeby nikt mi tutaj nie uciekł. Dobra, zostały wybudowane następujące rzeczy. Został wybudowany pokój szkoleniowy. Tutaj, oto. Tutaj jest zaplanowany kolejny pokój szkoleniowy. Został zabudowany? Zabudowany? Tak? Nie, zbudowany. Został zbudowany oczywiście warsztat dla naszych więźniów, żeby zarabiali pieniądze, żebym ja na nich zarabiał. Jest oczywiście pralnia nowa, pokój dla mm, czyścicieli został powiększony. Tutaj zostały usunięte w niektórych miejscach e, ogrodzenia. A ogrodzenie takie zwykłe zostało zastąpione ścianą ogrodzenia i zabezpieczone za pomocą tych wszystkich siatek, znaczy siatek, e, drutów kolczastych. O. I zostały oczywiście dobudowane e, systemy monitoringu.
I jeszcze został wybudowany jeden, jedna rzecz została wybudowana, a mianowicie pokój bezpieczeństwa tutaj. Tak więc wszystko zmierza ku dobrej drodze. Ja nie zostałem zwolniony, chociaż ciężko było, ale na szczęście się wybroniłem i tak to wszystko wygląda i mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, ponieważ na tym zakończymy. Nie był on zbyt ciekawy, ponieważ wiele, wiele rzeczy było dla mnie jakby ciężkich, ponieważ no, co chwila ktoś mi <laughs> uciekał, co chwila musiałem patrole ustawiać i no nie było łatwo. Ale mam nadzieję, że i tak, i tak przyjemnie wam się oglądało. Niedługo zaczynam chyba z serią z The Escapist, także widzimy się w przyszłych odcinkach i mam nadzieję, że ten wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć!